Wtedy, kiedy mamy taki filtr negatywny, czyli skupiamy się wyłącznie na negatywnych rzeczach, pomijając aspekty, które są pozytywne. Na przykład dostałam pochwałę, ale powiedzieli też, że mogłem coś zrobić lepiej. Czyli co? W konsekwencji myślę, jestem beznadziejny albo niewystarczający. Kiedy też generalizujemy, czyli jedno negatywne doświadczenie rozciągamy w całości, czyli mówimy, zawsze wszystko psuję, zawsze jestem do dupy. I zobaczcie teraz, jak to wpływa na nasze życie. Po pierwsze, to psuje nam nastrój, to na pewno. Myślimy o sobie niedobrze. Wpływa na Twoje relacje, na decyzje i poczucie Twojej wartości. Zobacz, jeśli wierzysz, że nie jesteś wystarczająco dobry czy dobra, to już na pewno możesz unikać wyzwań, które mogłyby w jakikolwiek sposób wpłynąć na Twój sukces. Jeśli zakładasz najgorsze, to żyjesz na pewno w ciągłym stresie, co się odbija na Twoim zdrowiu psychicznym i fizycznym. Ale kochani, dobra wiadomość jest taka. Myślenie nasze naprawdę możemy zmienić. Możemy zmieniać to, czego się nauczyliśmy. Jak takie myślenie zmienić? Po pierwsza rzecz to rozpoznaj swoje myśli. Jeśli ty je zauważysz, co myślisz, to możesz to zmienić, bo nie możemy zmienić to czegoś, czego nie jesteśmy świadomi. I pierwsze z ćwiczeń to prowadzimy dziennik, czyli zapisuj własne myśli, zwłaszcza te w trudnych momentach. Na przykład zapisuj sobie, pomyślałam, że jeśli popełnię błąd, to wszyscy mnie skrytykują albo będą mnie oceniać, albo będą się ze mnie śmiać. Kolejna rzecz to podważ negatywne myśli. Czyli kiedy już zauważysz destrukcyjną myśl, to zapytaj sam siebie, czy to na pewno jest prawda? Czy mam na to dowody? Zobacz, jeśli myślisz, nigdy mi się nic nie udaje, to pytanie, czy naprawdę nigdy? Czy mogę sobie przypomnieć chociaż jeden swój sukces, chociaż jedną rzecz, której byłem zadowolony i mi się udało? Kolejna rzecz to zmieniajmy nasze myśli na wspierające. Zamiast myśleć nie dam rady, powiedz sobie, no tak, to może być trudne, ale spróbuję. Dam sobie z tym radę na tyle, na ile mogę. Zobacz, możesz też wziąć jakąś negatywną myśl i napisać dla niej wspierającą wersję. I praktykuj to codziennie. Bardzo polecam. Tak samo jak ćwiczenie uważności. Wiecie o tym, że uważność pomaga nam zauważyć nasze destrukcje.